Hi besties! Wstawamy, idziemy na koncert Genzie do Wrocław. Najpierw musimy zacząć od tego, że trzeba się spakować, umyć i pomalować. Mam na to niecałe 2 godziny. Zdążyłem umyć zęby, się ogolić i już mam dość. Więc zróbmy przerwę na maseczkę. Ja w ogóle mam nadzieję, że mnie dobrze widać dzisiaj na tym odcinku, bo używam pierwszy raz innej kamery, ponieważ wszystkie inne są zajęte. Uwaga, to jest coś takiego, takie malutkie. Że tak powiem, docieramy się jeszcze. Kącik beauty rozpoczynamy, proszę bardzo. Nie wiem, dziewczyny, czy widzicie. Smoothing and regenerating. Collagen and aloe. Mam nadzieję, że moja skóra będzie smooth and regenerated, ok? We hear each other very, very clearly. Chciałbym to wam, wiecie, tak pokazać, ale wychylam się, żeby zobaczyć i wtedy kamerka ucieka za moją głową. Teraz. No tu jestem. Czemu mnie nie łapie? Teraz mam 5 minut odpoczynku. Czy moja twarz już jest smooth and regenerated? I hope so. This going to trash. Idziemy się pomalować, bo czas nas goni. Bo się trochę księżna wyluzowała z tą maseczką. Już mi minęła godzina. Nie mam jeszcze wystarczająco w sobie siły, żeby się pomalować, więc najpierw się spakujmy. Teraz błagam, niech to będzie jeden z odcinków Słuchamy, nie oceniamy, ponieważ mój pokój, no mało ostatnio w nim jestem, jest trochę syf, dlatego włączę trakowanie twarzy, wtedy będzie widać mnie, a nie syf w pokoju. Dzwonimy do Asi. Potrzebuję się doradzić, co mogę dzisiaj ubrać na twoje 5 minut, w sensie jutro. Myślałem, by ubrać ten jeansowy set, co kupiłem ostatnio, w sensie te spodnie, co miałem i tą kurtkę, co dokupiłem.
No to tak, no.
A dzisiaj co mogę ubrać?
A na co masz ochotę?
Nie wiem, moja szafa jest pusta.
Jak pusta? Tam nie ma gdzie już paznokcia wetknąć. Znaczy jest pusta, bo ty masz wszystko w praniu.
Nieprawda, matko. A gdyby ubrać to jako pas, a nie jako koszulkę?
No właśnie, wtedy wyglądasz, Olek, jak parówka, no.
Fajnie, podoba mi się. Tak jadę.
Skracasz sobie tułów, Olek.
Ale nie po to idą mi moje modelujące gorsety z Kolumbii, żebym ja teraz brzuch zakrywał. On będzie zaraz zniknie.
Weź ty posprzątaj w pokoju, dzieciaku, a nie wyginasz się jak ruski paragraf.
No, tyle mam ci do powiedzenia.
<laughs> Od brudu aż kichasz.
Nie, ja mam po prostu uczulenie na wredne matki. Pa!
<laughs> Pa!
<laughs> 20 minut wybierałem stylizację, rozumiecie to? Dobra, idziemy się w końcu malować, już jest ten czas. Słuchajcie, mamy problem. O, żartowałem, jednak nie ma problemu.
A nie ona do naszego.
To jest jakby... Słuchajcie, włos już ulizany, make-up zrobiony, co prawda całe powieki mam brudne od tuszu do rzęs, ale się nie przejmuję. Spakowałem już wszystkie łazienkowe rzeczy, ubrania. Chyba wszystko, co takie najpotrzebniejsze mam spakowane. Teraz jeszcze muszę tylko przepakować torebkę, bo biorę dzisiaj ze sobą inną. Mianowicie biorę taką brązową. I było dużo zapytań, skąd ona jest, kochani, ona jest z Vinted. Nie ma nigdzie kompletnie napisane, co to jest za torebka. Nie ma żadnej metki, nie ma nic. Wychodzę i lecimy na Wrocław, nie mogę się doczekać. Z tego, co widziałem na tej trasie Genzie, to będzie całkiem co innego. Są tancerze, jestem ciekawy show. Widziałem też Halę stulecia, na której to się odbywa, na Insta Stories chyba Bartka Kubickiego. I there's gonna be a lot of people. Więc jestem bardzo podekscytowany. Trzymam za nich mocno kciuki, przekażę im to potem pewnie na żywo. Lecimy w trasę! Hit the road, Jack. Don't you come back. Z kim jadę?
Dzień dobry!
Z tą panią! Lecimy na Wrocław!
Ej, a ściągniesz mandat mi z szyby?
Ah.
Bo dopiero zauważyłam, że tam jest.
Jedziemy teraz z Natalią jeszcze odebrać paczkę. Dostała dziewczyna mandat. Chce nam się do kibla, mimo że dopiero wyszedłem z domu.
Ale mandat dostałam wczoraj, to od wczoraj tam wisiało.
Widać, jak dziewczyna zainteresowana tym, że ją policja ściga. Mnie ściga policja w taki sposób, że fotoradar zrobił mi zdjęcie w kwietniu ubiegłego roku i do tej pory nie przyszedł. Więc albo mi stwierdzili, że o Jezu, to ten z ekipy i mu nie wysyłamy.
O! Nie, oni powiedzieli tak: Jezu, jaki slay! Jak on wyszedł! Dobra, nie dawajmy mu tego mandatu.
Prędzej pomyśleli sobie, ale nie za dupeczka. I o Jezu, tej pani to nie damy mandatu. Zazwyczaj tak to się ze mną jakby kończy. Pani podarujemy, pani podarujemy. Temperatura! Przyjechaliśmy na hot dog, jesteśmy już trochę w trasie i myślimy...
Trochę w trasie całe 10 minut.
<laughs> Wyjechaliśmy dopiero na autostradę, dosłownie 3 minuty temu wjechaliśmy na autostradę i przyjechały po hot dog. I do tego będzie jeszcze duży hot dog z parówką. Dziękuję bardzo. Czekamy na Natalkę z parówkami. Ty chciałaś amerykański barbecue?
Tak, to jest mój fach.
Dobra. To jest twój.
Kochani, powiem wam tak. Amerykański barbecue to są jedyne sosy, jakie potrzebujecie w życiu. Bo tak, amerykański, fajny, ostry. Więc jak lubicie ostre, to jest kozacki. A do tego ta słodycz barbecue, nie ma nic lepszego.
Ale to jest barbecue jakiś ze śliwką.
Śliwkowy, no ale barbecue ogólnie jest śliwkowy. Taki ma posmak śliwkowy, czy nie?
Naprawdę?
No.
A, nie wiedziałam.
<laughs> Nie wiem.
I czemu tak śmierdzi?
Nie wiem, już dałam wydmuchanie z auta.
A to nie jest wdmuchanie?
Nie, wydmuch.
O fu! <laughs> Ale słuchajcie, jechaliśmy i nagle
Ej, nie wiem czy... Nie, to jest... Nie, dobra, wydmuchanie.
<laughs> zaczęło śmierdzieć takim zdechłą kupą kury.
<laughs>
Fu!
Nie, śmierdzi taką, wiecie czym? Taką kurzą fermą. Tak jakbyś szedł po prostu jakąś kurzą fermę i wszędzie są kupy kur.
O fu!
Łe!
Czemu tak?
Nie, i dalej tak śmierdzi.
A czemu my jesteśmy pod Katowicami?
Nie, nie wytrzymam.
Natalson kieruje.
Of course.
Może dojedziemy w jednym kawałku dzisiaj do... Nie no, na pewno dojedziemy.
Proszę tak nie mówić. To, że zaparkowałam prostopadalnie równolegle, to nic nie znaczy.
Natalka po prostu ma swoje przepisy drogowe, okej?
Tak. I one są natalkowe po prostu.
Okay? Jej na pewno nikt nie zarzuci, że jest taka jak każda po prostu.
Nie. Oj, tak.
<laughs> I ona robi wszystko, żeby nie być taka jak każda.
To prawda.
Okazało się, że mamy niski poziom oleju w silniku i dziewczyny jadą teraz wlać olej do silnika.
Mam nadzieję, że to to ogólnie.
Będzie super.
Nie wiemy, która to jest zakrętka. Wiemy, że mamy olej w bagażniku i wiemy, że jest stacja przed nami.
Właśnie skręcamy tą stację, ale na pewno nie możemy wylewać tego tam, gdzie ty powiedziałeś.
Bo ja powiedziałem, że tam gdzie jest patyczek, a się okazało, <laughs> że tam się tylko sprawdza.
<laughs> Ale spokojnie, zaraz ogarniemy wszystko przecież.
Tak, co my nie ogarniemy? Akcja wymiana oleju. Ja pitole.
Patrz, teraz jest professional, patrz. Patrz.
Profesjonal.
Widziałeś takie coś?
Dobra, i teraz tu się sprawdza poziom. Tylko poczekaj, bo to się...
Dobra, tu jest przecież znaczek!
Tu się dolewa! Znaczek!
Ale <laughs> zapytajmy na pewno kaczaka, czy tak jest.
<laughs> Znaczek! Ej, ale poczekaj, bo mamy sprawdzić poziom, a nie można sprawdzać na rozgrzanym silniku, trzeba czekać. Bo tak to olej...
My nie mamy sprawdzić, mamy dolać, bo już sprawdziło auto. Skoda sprawdziła już, dała nam znak.
<laughs> Skoda wyciągnęła patyczka i stwierdziła, że za mało.
Ona... <laughs> Nie, ona dała znak. Świeciła się.
Ale Kaczek mówił, żeby sprawdzić.
Nie, nie mówił.
<laughs> Halo, halo.
No.
Taki krętka <laughs> z żółtym znaczkiem oleju, taka jak kontrolka.
Hello, hello.
Tylko nie wlejcie całą bańkę, tylko wlejcie pół litra.
O, poczekaj, mam miarę.
Nie ja.
<laughs>
Kaczak, ja kojarzę pół litra, ale w innych butelkach, nie. W tych nie wiem ile. Czyli dotąd trzeba wlać.
Czyli dotąd, dobra.
Tak, dobra, odkręcamy, dziękujemy ci, Kaczak, bardzo.
A w którą stronę się odkręca? Jeszcze dwa T. O.
Co 2T?
O, tyle, tyle, tyle.
<laughs> Co?
Tyle. <laughs> Nie wiem! Ty powiedziałeś wszystkim twoim widzom, że my naprawiliśmy Skodzinę, bo jesteśmy super mechanikami i już się nie świeci.
Nie? Nie! Może oddaję ci ten przywilej, możesz ty to opowiedzieć.
Kochani, chciałabym wam opowiedzieć historię taką, że wyjeżdżamy z tego parkingu i ja mówię, Olek, teraz patrzymy, czy się będzie świeciła ta kontrolka, czy nie. No i patrzyliśmy, no i się nie świeci.
No i co? Klasa.
Koniec historii.
Dziewczyny same naprawiły szkodziszkę.
Same!
Muszę wam powiedzieć, widzowie, że ostatnie pół godziny teraz też jest dramat. Już nam tak odwala od siedzenia po prostu w tej Toyotce, nie, skodziszce.
No, nie obrażaj Skodisz.
Się nawciągałem tego oleju silnikowego i mi teraz odwala.
No. Widzieliście kiedyś takiego powerbanka, jakiego Olek ma?
Patrzcie, jakiego mam powerbanka. Ładujemy telefon Natalii. Taki właśnie poręczny kupiłam nowy powerbank, on się mieści do każdej kieszeni.
Zmieści? Do każdej torebusi zmieścicie, słuchajcie.
Tak. Ja ostatnio jak byłem w Wrocławiu, to nie było korków prawie w ogóle.
To fajnie, Oluś, że nie miałeś w ogóle korku w Wrocławiu.
Pa, jakie miejsce mamy. Ekskluzyw. Jezu, dojechali! Idziemy. Ale fajnie.
Jesteśmy!
Na koncert Genzie. Myślałem, że ta droga się nigdy nie skończy po prostu, nie?
Ja też tak myślę.
Co, po prostu się wchodzi do środka, co?
Tak, chyba tak. Dzień dobry.
Hello wszystkim, dzień dobry.
My musimy chyba Dzwonić po kogoś.
Najpierw po kogoś musisz się zadzwonić.
Aha.
Nie chcą mnie wpuścić na koncert Genzie, wiecie co? Takiego skandalu to Polska nie widziała.
Nie chcą wpuścić ich własnej menadżerki na koncert.
That's okay, zapamiętam to sobie.
<laughs> That's okay, that's okay. Zapamiętamy to po prostu. Nasza reakcja na scenę na koncercie Genzie.
Ej, co jest grane?
O szkurna. O kurde. Oh damn.
Ale jest piękna!
Ej, nigdy czegoś takiego tutaj nie, jakby Genzie nie miało czegoś takiego na swoich koncertach.
Ja widziałam to na wizualizacjach, ale na żywo
Damn.
piękne to jest.
Jesteśmy z Natalią Sokołowską na backstage'u. Zdradzam za dużo, bo zobaczycie sobie z tego pewnie coś u innych, nie u mnie, ale jak wrażenia po prostu.
Poczekaj, bo odsłuchuję głosówkę.
Ona ma w dupie mój monolog.
Ja pracuję, człowiek.
Przecież mamy wolne dzisiaj.
Kto ma wolne, ten ma wolne, wiesz?
Jak wrażenia z dziś tego, co się tu dzieje?
No na razie żadne.
Śpiewająco!
Oprócz tego, że scena jest super, no wszyscy pięknie wyglądają, już dziewczyny widziałam w strojach, bardzo ładne. No i co? No i ja się nie mogę doczekać, ale to wiecie, to na razie jest takie, wiecie, ogólnie powiem wam szczerze, vlog prawdy u Olka. Na backstage'ach jest mega nuda.
Mm. <laughs> Ale to chyba wszędzie tak jest generalnie.
Serio, na każdym backstage'u jest taka nuda, nic się nie dzieje tutaj.
Zawsze backstage to jest chyba że backstage po wydarzeniu, wtedy się tam dzieje najwięcej, ale przed wydarzeniem... Ona w ogóle dostała artystę, plakietkę artysta, a ja dostałem tylko backstage. Jest mi strasznie przykro z tym, bo pewnie w takim razie wywalą mnie gdzieś na koniec, a ona będzie stała w pierwszym rzędzie.
A ja będę po prostu stała na scenie i śpiewała piosenki.
Tak. Ona będzie na scenie i już nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto.
Tak. Normalne miasto.
Jak się czujemy przed występem?
Załatwisz. Zajebiście. Cena w ogóle jest niesamowita, także zobaczcie potem.
Ale stres od 1 do 10?
3.
O, to mało.
3! No, tym razem 3.
Ja się bardziej stresuję castingami do twoich 5 minut.
Tym razem 3, ale to dlatego, że z Werą jak już pracowaliśmy, to też łatwiej, tak.
Łatwiej. Dało. Dobra, to zaprezentuj kawałek jakiejś choreografii na teraz.
O matko, o matko, o matko. O, dawaj ze mną! Nie!
Świetnie znacie układy, dziękujemy bardzo. Raz, ja śpiewam a cappella. 3, 4, serce bije w rytmie retro. Dobra, dziękujemy bardzo, nie zdradzamy więcej, musicie przyjść na koncert Genzie, zapraszamy na trasę, bilety na kilka miast jeszcze dostępne. Właśnie jesteśmy <laughs> gotowi na koncert. Nie mogę się doczekać tego, jak Genzie sobie poradzi. Jestem tutaj z mamą Genziową i będziemy lecieli, stali w pierwszym.
Mama of the mamas.
<laughs>
Czekaj jeszcze raz. Mama of the mamas.
Trzymam za nich mocno kciuki, Genziaki, jak to widzicie jakimś cudem, to na pewno dacie sobie świetnie radę. Lecimy na koncert!
One przyszły na koncert!
One przyszły na koncert Genzie.
Cześć, vlog!
Dziewczyny będą tańczyć dżęziarę! Ja znam.
Ja nie, ale
Ja właśnie nie znam, ale też będę tańczyć.
Fake it till you make it.
Siebie! Przez 3 lata się nie nauczyłam, przepraszam!
On jest niemożliwy, on to zrobi wszędzie, gdzie się da. Przemek, uwielbiamy cię całym sercem.
Uwielbiam to czuć. To takie zabawne. Gdy poznałam cię, czułam naprawdę. Dzisiaj wiem już, że 3, 4.
Wszystkiego najlepszego, Kuruń! Jak oceniamy koncert?
Koncert oceniam 50 na 10. To jest super show, są tancerze, scena wygląda najlepiej na świecie.
To prawda.
Nie, ja jestem w szoku i uważam, że naprawdę to jest 50 leveli wyżej niż byliśmy.
To jest totalna przepaść między tym, co Genzie robiło, a tym...
Pamiętasz pierwszy koncert?
Pamiętam. I to wyglądało totalnie gorzej niż to.
Naprawdę, kochani, jak nie macie jeszcze jakiegoś biletu, a jakiś się uchowa, koniecznie idźcie, bo warto, warto.
No. Dla samego experience nawet.
Tak.
Tancerze, układy, światła.
Genzie tańczy na scenie w ogóle.
Genzie tańczy na scenie.
Układy, w sensie nie, że tańczy, po prostu wiecie, podskakuje.
Układy. To mają normalnie choreografię sceniczną do kilku piosenek, więc koniecznie zapraszamy, a my lecimy teraz na Włocławek.
A one co nabrały z backstage'u i idą do auta, nie?
<laughs> Bo by się zmarnowało, cicho!
<laughs>
Jesteśmy już w trasie, zrobiliśmy jakieś 40 km i co? Dziewczyny ogarnęły, że nie zatankowały i musieliśmy zjechać na jakąś pierwszą lepszą stację, by zatankować, bo by nam się szkodziszko zatrzymało.
Tak. Szkodzisza. Szkodzisza by nam stanęła na drodze.
Mamy mega ochotę na hot dogi. Dzisiaj moja dieta to hot dogi z Orlenu, więc jedziemy dalej. Tutaj tylko tankujemy, a kupimy jedzenie gdzieś dalej. Natalisza tankuje.
Zimno mi jest strasznie.
Zimno?
No. Czemu tak się zimno zrobiło nagle?
Jest 10 stopni.
Mi jest zimno na maksa.
Afera! Patrzcie, ona tankuje, ale to się nie tankuje. Ale lało się paliwo?
Ej, leje się. O, teraz działa.
Wiesz, że ty polałaś auto i tu wszędzie.
Masz zapalniczkę.
O Jezu, jak śmierdzi teraz.
Ej, kocham zapach benzyny.
Ja nienawidzę.
Tylko prawdziwe Sigmy kocham.
Tu jest jeszcze Subway i teraz mamy rozgrywkę, rozrywkę.
Rozgrywka to jest.
Jak to się mówi?
Rozgrzewkę.
Zagwozdkę. Czy iść na Subway, czy jechać na hot dog?
Jedźmy na hot dog. Ale tutaj ogólnie mogą być dobre hot dogi. Takie same zdjęcia są jak <laughs> na Orlenie. Co? Mnie przekonali! Powiedz prawdę.
Ja nie daję rady, nie daję rady z nią.
Vlogi prawne. Ja nie...
Sławek, jest północ. Zamykamy oczy i tańczymy o północy z Wersow.
Jesteśmy tylko po 3 godzinach śpiewania, więc jak jutro nie będziemy mieć głosu, to bardzo przepraszamy. Żeśmy pośpiewały. O.
Z godziny.
<laughs> Godzina nie chce, żebyśmy już piły nawet.
<laughs> Skodzina nie chce, żebyśmy wychodzili, tak?
Nie. My śpimy w Skodzie.
Także <laughs> dzięki za oglądanie, widzimy się za tydzień, buziaki, pa.